Pokażę coś, co może być, no niektórzy by powiedzieli, no pewnie na historii to sobie namalowałeś i tam wszystko widać. Przejdę do samego początku. Tutaj na platformie, na której jesteśmy, TradingView. Od początku notowań na tej platformie, czy też notowań w ogóle Bitcoina, mamy dwa tysiące dwunasty rok, nieistotne. Wyznaczyłem miejsca, w których należałoby kupić Bitcoina według założeń tej strategii. Tej samej strategii, która działa na akcjach z małą różnicą. Inwestujemy tu na ramach tygodniowych zarządzania, ponieważ na Bitcoinie jest bardzo wysoka zmienność i gdybyśmy przeszli na ramy miesięczne, musielibyśmy dopuścić do ogromnych strat zysków rzędu siedemdziesięciu, pięćdziesięciu, czasami tylko trzydziestu, ale jednak strat wypracowanego zysku. Nie ma to sensu. Nie ma absolutnie żadnego sensu. Dzisiaj mówienie, no tak, ja miałem bitcoiny po cztery dolary, gdybym tak trzymał, to tyle miałbym dzisiaj. To dlaczego nie trzymałeś? Dzisiaj, gdybyśmy, no właśnie jak z tym atakiem na Pearl Harbor, gdybym wiedział, za chwilę coś zobaczycie, ale nie to jest tematem tego. Chcia-, chciałem tutaj pokazać, jak ta strategia pracuje, jeżeli chodzi o założenie przede wszystkim obrony kapitału. Ta strategia ma bronić cholerny kapitał. Ciężko każdy na, na, na niego pracuje. Nie mamy oddać więcej niż chcemy. Koniec. Out. Jeżeli sprzedasz bitcoina, bo powstała informacja, sygnał sprzedaj, to sprzedaj. Nie łudź się, że urośnie. Pewnie będą sytuacje, kiedy sprzedasz, on za chwilę urośnie i dwieście do trzystu procent może się tak wydarzyć. Nie przejmuj się tym. Kompletnie się tym nie przejmuj. Tu jest działanie zero-jedynkowe. Obrona kapitału na pierwszym miejscu. I rozpoczęcie inwestycji, kupowania bitcoina jest zero-jedynkowe. Tu nie ma domysłów. Kompletnie. Cena mówi kupuj, kupuj. Ale owszem, mamy tu ramy tygodniowe, masz okienko tygodnia, może nawet dwóch tygodni do ulokowania swojej inwestycji.
Strategia jest tak ułożona, że dopuszczalna strata spadku ceny po zakupie jest w granicach pięciu procent, czasami cztery procent, czasami trzy procent. Zdarzyć się może, że nie mamy wyjścia, możemy w ogóle nie kupować lub też ustawić obronę na ośmiu procentach, ale to jest rzadkość. Czyli w tym pierwszym ulokowaniu naszej inwestycji dopuszczalna strata cztery procent z hakiem plus dwieście dwadzieścia trzy procent. Ja możliwego zysku, możliwego zysku, o ile bezwzględnie wychodzimy, bronimy, tak sprzedaż jest również obwarowana założeniami. Ale nami kierują emocje, jesteśmy ludźmi, chyba że jesteśmy Wojtkiem, ale jesteśmy ludźmi i my się boimy tracić, boimy się tracić to, co już mamy i boimy się tracić to, co możemy mieć, czyli przyszłe zyski. Zatem będziesz trzymać, urosło ci dwieście procent i będziesz trzymać, bo urośnie trzysta i czterysta. Za chwilę dojedziesz do kilku, kilkunastu procent, a to i tak zysk. Spadniesz do zera, eh, to jestem na zero. Stracisz, nie będziesz chciał stracić, przeniesiesz obronę na niższy poziom. Zatraciłeś się, stracisz pieniądze. Kolejny, kolejna sytuacja, obrona cztery procent, możliwy zysk plus sto osiem, tysiąc osiemset pięćdziesiąt procent. Trzeba być Tomkiem, przepraszam, Wojtkiem, żeby tam dojechać. Chyba że kupisz, zakopiesz, tak jak się wykopuje bitcoiny, tak możesz odwrotną czynność wykonać, zakop to. Skasuj sobie najlepiej to konto, żebyś nie miał w ogóle dostępu, to wtedy w ogóle nie, nic nie sprzedasz. Kolejna sytuacja, która dała możliwość straty dziewięć procent, ale zysku dwadzieścia trzy procent. I widzimy, po co sprzedawałeś, bo urosło. Strategia mówi sprzedaj, to sprzedaj. Nie masz z tym bólu głowy. Po prostu. To takie, można tak mówić jak y, y, pijanemu kierowcy. Y, dlaczego wypiłeś i jedziesz? No, ale wiesz, wiedziałem, że będę jechał, ale to, to jest kompletnie nie ma znaczenia żadnego. Nieistotne. Nie wolno jechać po pijanemu. Czyli jeżeli wiesz, że będziesz jechał, to nie pij. Co za problem? Czyli Wojtek mówił na którymś ze spotkań o y, alkoholiku, inwestorze czy pijaku. Y, od, odsyłam was do jednego z tych y, nagrań, bardzo fajne. Kolejna sytuacja, spójrzcie. Y, mamy czas luty y, Tak, November, listopad dwa tysiące trzynastego. Dopiero sytuacja jest czerwiec dwa tysiące piętnastego, inwestycja na Bitcoinie. A jak ktoś powie, ale tu rosło. Tu kupowałeś tak trzydzieści procent zarobiłeś, a przecież tam były większe wzrosty. Nie ma warunków. Nie kupujesz. Koniec. Kolejna sytuacja, spójrz. Wzrost mniej więcej sto dwanaście procent i ty nie kupiłeś tu, a tu kupiłeś? Bo tu były warunki, a tu nie pozwoliła mi strategia. Widzisz, co się wydarzyło, ale tu nie ma warunków i na historii często ludzie sobie uzasadniają. Tu bym otworzył, no bo bym coś tam znalazł i bym otworzył. I tak rzeźbisz te swoje inwestycje i kombinujesz. Kolejny przypadek, cztery przecinek sześć procent strata, siedemdziesiąt procent zysku. Kolejny przypadek, spójrzcie, kupowanie nie odbywa się na dołkach, w dołkach, bo jest tanio. Nie, tam nie jest tanio. Tam jest tylko niższa cena. Tanio jest zawsze tam, gdzie po twoim zakupie zarabiasz, a nie tracisz. Trzeba dobrze sobie uzmysłowić, że ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięć może nawet procent, nie jest gotowych do inwestowania i tradingu. Nie są przygotowani mentalnie. I nieważne, jakie założenia strategii będziesz miać, mieć, nie poradzisz sobie. Zatem te założenia muszą zablokować twoje głupoty. Kolejna, kolejny zysk osiemdziesiąt siedem szesnaście. Ja już nie będę pokazywać i mówić, ale chyba rozumiecie procent składany. Czyli dla cierpliwych jest nagroda. Spójrzcie przypadek. Strategia mówi kup, zarobiłeś czterdzieści pięć procent, sprzedaj. Dlaczego nie trzymałeś, bo to jeszcze więcej urosło, mógłbyś mieć dwieście dwadzieścia procent. Masz sprzedać, a nie domyślać się, że urośnie. Nie ma twoich warunków. Znowu czekamy i znowu pięć, cztery i pół procent strata. Masz sprzedać, jak będzie spadać i się nie przejmuj tym, co się wydarzy. czterysta trzydzieści procent. I znowu czekamy, aż pojawiła się, pojawiły się warunki prawie dziewięć procent dopuszczalnej straty, dwieście osiemdziesiąt plus zysku. I znowu mamy zyski, yy, przepraszam, mamy duże wzrosty, bo rzędu dwieście trzydzieści procent, a my nie kupujemy, bo nie ma warunków.
I teraz Wam coś pokażę. Mamy tutaj rok sierpień, wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. dwa tysiące siedemnasty rok. Bitcoin to trutka na szczury do kwadratu. Warren Buffett. To oszustwo i jest gorsze niż cebulki tulipanów. Jamie Dimon, J P Morgan. I wiele innych takich fajnych, mm, opinii o Bitcoinie można było słyszeć wtedy. Ja również, ja w ogóle się nie zajmowałem Bitcoinem w tamtych latach. Nie, nie, nie dlatego, że słuchałem tych opinii, nie czułem się w tym dobrze. Nie rozumiałem Bitcoina. Po prostu. dwa tysiące dwudziesty rok. Do września dwa tysiące dwudziestego PayPal i Square kupowały codziennie około sto dziesięć procent nowo wydobyt-, wydobywanych bitcoinów. Rok dwa tysiące dwudziesty to, do, to już dofinansowywanie kopalni bitcoina przez duży kapitał. Dzisiaj na bitcoinie rządzi potężny kapitał, ogromny kapitał. Dzisiaj powstają karty kredytowe w bitcoinie i wiele innych sytuacji. Do dnia dzisiejszego, od tego momentu nie ma, nie było warunków do lokowania inwestycji na, powtarzam, na ramach tygodniowych. Jeżeli mamy być konsekwentni w stosowaniu tej strategii, to do końca. Od początku do końca. Jeżeli tam byłeś konsekwentny i zarobiłeś duże pieniądze, to nie przejmuj się, że rynek tutaj odjeżdża tobie. Nigdzie nie odjeżdża. Kompletnie nigdzie. Zatem to, co widzicie, <clears throat> ta platforma i zostanie to uzupełnione wyjaśnieniami, będziecie mogli oglądać, zadawać, zadawać pytanie, a dlaczego tutaj nie, a dlaczego, dlaczego tu? Tak? Osoby yy, będą pytały, no dobrze, to jak działać według T X cztery? No musisz znać T X cztery. Zapraszam do y, projektów, chociażby do warsztatów y, M C Business Trader.